Traktatu w dzisiejszym głosowaniu.
Tak, to prawda. Ja od początku zresztą mówiłem, że ta wizja jednoczącej się Europy, która jest oparta na takim fundamencie urzędniczo-biurokratycznym, gdzie odchodzi się od tego, co było siłą zjednoczonej Europy i co legło u zarania jej powstania przed ponad 50 laty, a mianowicie swoboda gospodarcza, wolność gospodarcza, a mianowicie współpraca w zakresie wymiany ekonomicznej i gospodarczej między poszczególnymi państwami. Od tego Europa odeszła na rzecz tworzenia pewnej politycznej nadbudowy z ministrem spraw zagranicznych Europy, z wspólną polityką zagraniczną, z takim powolnym, pełzającym tworzeniem superpaństwa. To po pierwsze moim zdaniem jest rzecz szkodliwa i niebezpieczna, bo generalnie takie ponadkrajowe przedsięwzięcia są ryzykowne, a po drugie, co może nawet bardziej istotne, to, że na dobrą sprawę może to zmarnotrawić ten wysiłek ojców założycieli Unii Europejskiej, Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej, którzy stawiali właśnie na zdrową gospodarkę opartą o konkurencję. Dzisiaj natomiast zamiast tego mamy urzędników Brukseli, którzy decydują o tym, ile w Polsce będzie produkowanego mleka, jaka będzie krzywizna banana, czy zamknąć kolejną cukrownię w Łapach, czy w jakimś innym mieście, na przykład w Brześciu Kujawskim. To jest ta wizja Europy, która myślę, że jest mi obca, stąd taka, a nie inna decyzja.
A czy nie ma innych zagrożeń poza tymi gospodarczymi?
Są, ale one już były na tyle różnych sposobów omówione. To jest kwestia niebezpieczeństw wynikających z Karty Praw Podstawowych i wszelkich spraw związanych z chociażby sprawami majątkowymi na ziemiach zachodnich. To są te kwestie interpretowania przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości kwestii związanych z prawem rodzinnym. To są wszystko niebezpieczeństwa, które także są istotne, ważne. Ja sobie zdaję z nich sprawę, ale ponieważ o nich się mówi częściej, a zapomina się o tych, o których wspomniałem na początku, to chciałem właśnie wyjątkowo podkreślić rangę tamtych również spraw.
Dziękuję.